Dziś pokażę, jak zrobić idealne ciastka na redukcję, które są bardzo słodkie, mają nisko tłuszcze, nisko węgle, wysoko białko. Zaczynamy! No to potrzebować będziemy twarogu chudego, płatków owsianych, mleka zero i pół, proszek do pieczenia, trzy białka jaj, słodzik, no i białko. Smak dowolny, ja akurat mam tiramisu. No do miski wrzucamy dwieście pięćdziesiąt gram twarogu, trzy białka jaj. Teraz odmierzamy trzydzieści gram płatków owsianych. Dokładnie. Płatki owsiane na drobno mielimy. Tak to teraz wygląda. No i wsypujemy. Teraz do tego około siedem gram proszku do pieczenia. siedem gram.
trzydzieści, trzydzieści gram białka. No i na koniec wstawiamy mleko do mikrofali ze słodzikiem. Słodzik, ilość słodzików zależna od tego, kto jakie słodkie lubi. Ja lubię słodkie, więc pójdzie u mnie około, około piętnastu. Dokładnie. Do tego wlewamy trzydzieści mililitrów mleka. Akurat trzydzieści cztery. Wrzucamy dosłownie na dziesięć sekund do mikrofali, aby mleko zrobiło się trochę ciepłe i ten słodzik szybko się rozpuścił. Mleko ze słodzikami wrzucam na dosłownie parę sekund. No i już powinno być dobrze. Jest G. Jest ok. No i teraz przechodzimy do wlania tego mleka. Teraz wszystko razem trzeba starannie wymieszać, aby nie było żadnych grudek.
Jak dolaliśmy to mleko, pachnie naprawdę już pięknie. Czuć właśnie taką kawę, właśnie to tiramisu. No i żeby jeszcze to lepiej rozmieszać, posłużę się blenderem. Okej, tak to powinno wyglądać mniej więcej po dobrym rozmieszaniu. Na blachę do pieczenia rozkładamy papier do pieczenia. Żeby ciasto nam się nie przykleiło, to posypujemy mąką krupczatką ja akurat. No i teraz wykładamy masę. Zaraz po wyłożeniu masy wsadzam ją do piekarnika. Piekarnik ustawiamy na sto osiemdziesiąt stopni. Dobra, mi już się rozgrzał. Teraz wrzucamy na około trzydzieści pięć minut. Może nawet postać chwilę dłużej.
Na początku nie wyglądają wcale za dobrze, no ale jak już wyciągnę z piekarnika, to lepiej to wygląda. No dobra. Minęło ponad trzydzieści pięć minut, czas wyciągać moje ciasteczka. No i tak to wygląda. Moim zdaniem dosyć dobrze. Są bardzo smaczne, więc naprawdę polecam spróbować sobie chociaż raz zrobić takie. Poświęcić tam pół godzinki na to. No i makro jest bardzo piękne. Proszę zobaczyć. dziewięćdziesiąt jeden gram białka, trzydzieści gram węgli, no i pięć gram tłuszczy. Jedyne pięćset trzydzieści jeden kalorii. Dzięki za uwagę i na razie!